Siemanko widzowie, na moim kanale MatiS Geograf. I dzisiaj będziemy robić różne quizy. Wcisnąłem przycisk losowy i wyskoczyło największe państwa według powierzchni. Oto lista dwudziestu państw o największej na świecie powierzchni. Ile z nich potrafisz nazwać? cztery minuty. Czyli mamy cztery minuty. E, dobra, to tutaj chyba na pewno, a nie chyba, muszą być Chiny, tak jest. E, będzie chyba Rosja też, no musi być Rosja. Będzie Kanada, będą Stany. No nie, no ja znam na pamięć. Meksyk musi również być. E, Egiptu tutaj nie będzie. Ale Niemcy mogą być gdzieś tam, nie ma. A Francja, mm, a jeszcze Hisz, Hiszpania. Co jest jeszcze takie wielkie? Może Japonia być na ostatnim, ale nie. Japonii tutaj nie ma, ale Indie mogą być. Indie są. Są tutaj Indie. Będzie też może również. Co tutaj jeszcze może być? Co tutaj jeszcze może być? <laughs> Co tu może być? Dobra. Mm. Mm. Co to może być? Ej. To jest takie wielkie R P A. Dryky. O jest! Kongo tutaj już nie będzie. E, R P A nie ma. E, nie. Co jest jeszcze takie wielkie? E, chyba Algieria powinna być. Gdzieś. Może na ostatnim jest. Mm, oni mają dwa miliony, dobra. Jeszcze może być Nigeria również, ale jej nie ma. Mm. A Uzbekistan na przykład na ostatnim nie. Um, mm. Jeszcze z Europy coś szukam. E, Wielka Brytania musi być po U S A pewnie. Albo przed Indiami. E, siedem milionów albo osiem. sto procent. Nie ma wi- No jak? Bryta... Nie ma Wielkiej Brytanii? Aha.
A Grenlandia? Nie, bo tutaj pisze. Aha. Dania? Nie, nie, nie. E, Irlandia? Nie, nie może być. Ale że Niemców i Wielkiej Brytanii, no Niemcy też mogły być tu. Polska to wpiszę, ale tylko dla was, dla jaj, żebyście się podśmiali. Dobra. Co jeszcze? Ej! Wielki kraj, R P A nie ma. To nie, nie. A Maroko? Maroko też nie. Libia może być, ale... Jest Libia, okej. Okay. Libia, Egipt, Algieria. Angola jeszcze może być? Nie, Angoli tutaj nie ma. Australia, Boże, zapomniałem. A co ma osiem milionów? Ty? Hiszpania na pewno, a Włochy? Nie, ja nie wierzę. Co to może być, ty? osiem milionów. Meksyk, e, Kanada, U S A, Brazylia, Boże, jakie łatwe. I Argentyna pewnie będzie. Let's go. Kurde, Arabia Saudyjska, Indonezja, Sudan, dobra, nie zapamiętałem. Iran, Mongolia, to oczywiście Peru i Czad. No dobra. Najmniej y, osób wiedziało co? Y, najmniej osób wiedziało Peru. No, faktycznie. I jeszcze wkliknę losowe. No, e, odświeżę sobie, żeby nie było. A nie, inny. O. Raz, dwa, trzy. Przełącz stolicę do losowego pa e, państwa Europy. To San Marino. E, tutaj oczywiście trafiła, widzę nam się. E, Boże. Luksemburg to Luksemburg chyba. Oni nie mają. Tak jest. Belgia to będzie Bruksela. E, Mołdawia to Kiszyniów. Szwecja to Sztokholm. Tutaj oczywiście Sofia, tutaj oczywiście będzie Ryga.
Tutaj Węgry to będzie... Nie, tym razem się nie nabiorę. To nie będzie <laughs> Bukape, Bukareszt, tylko Budapeszt. Estonia? E, e, nie gadaj, to jest Łotwa, Estonia i Litwa, o nie. Finlandia, Dania i Szwecja, tylko nie ma Norwegii. I Islandii, Irlandii, takich państw, nie?
Startujcie nam się.
E, dobra.
Dzieci nam się.
Estonia to Tallinn. Czemu ja się tak długo z wami? E, Niemcy to oczywiście Berlin, tutaj Słowacja to będzie Bratysława!
Teraz czwartek?
Finlandia! Finlandia to Helsin... Co? E, szybko! Boże, Boże, szybko.
Jest.
E, Boże, Kijów! Boże! Litwa to Wilno. Dobra. E, Kopenhaga. A może jednak nie zdążę? Zdążyłem! Minuta pięćdziesiąt jeden, czyli dziewięć sekund. Dobra. Tutaj są dwie minuty, tak? Tak. E, no i jeszcze taki jeden może quiz. Przełącz czasowe państwo Azji do jego stolicy. Ja nie znam.
Zabukowała tańsze bilety.
Aha, dobra.
Mam ci dać?
Kuwejt. Manama. Y, y,
czterdzieści osiem plus.
czy Boże, y, to nie Nepal czasem nie. Bangkok to będzie Tajlandia? Tak jest. Nikozja to oczywiście Cypr, tutaj y, Tokio. Nie, no żartowałem. Ta, Tokio. Tokio jest stolica Tokio. Jakarta. I to Indonezja. Bagdad to będzie, Boże... Bagdad. Gdzie był Bagdad? Brunei? Butan? I coś takiego. Taszkent. Bejrut. Liban. Tak jest. I Taszkent... Yy, no chciałem wpisać Uzbekistan. No i Bahrajn, no tak. No i Irak. A Iran to był Teheran, a Kambodża ma... Tego bym nie wiedział. Najmniej osób wiedziało Manamę.
Taszkent y, to widziało pięćdziesiąt jeden. Uuu. Ale Manamet to bym może w, y, tylko, że ten. A dzisiejszym wyzwaniem to sto największych miast w Polsce. Zobaczcie, ile tego jest, nie? Najwięcej jest e, tutaj, jak <laughs> widzicie. Mamy dwadzieścia minut. Ja pier... Czy jest tutaj Wałbrzych? Jest. Ym, oczywiście, dobra, Warszawa, Ra Radom, Lublin. Lubin chyba też będzie na pewno. Będzie Kraków na miliard procent, nieskończoność procent. Zabrze będzie oczywiście, będzie Łódź też, będzie jeszcze Katowice, Wrocław, Poznań, Poznań, będzie jeszcze Płock też, Płock, Kielce, super. Dobra. Jeszcze Szczecin jest wielki, Białystok, Bydgoszcz, Byd... Ej, coś mi się wydaje, że to mi się nie uda. Opole też będzie, będzie też Gdańsk, Gdynia. Sopotu tutaj na pewno nie będzie, chociaż... Dobra. Jeszcze będzie Toruń, Gorzów Wielkopolski. Będzie też jeszcze, tam jest Zielona Góra, Jastrz, Jastrzębia Góra. Nie, tutaj już nie ma. Mm. Tutaj w ogóle tylko jedno, jakim jest to pole, bo to jest e, województwo takie. Mm. Ej Boże! Gdańsk, Gdynia.
I Gliwice jeszcze. A tam koło Warszawy jeszcze jest takie miasto, tutaj chyba. Jak ono się... Jeszcze będzie tutaj Piła. Yy, yy, Puławy są. Yy, Boże. Puławy są tu, tak? Boże, cię patrz. Puławy są tu. Yy. Jeszcze mam, miałem, miałem takie w głowie. Hel, hełm, hel. Coś takiego było. Hem, hełm. Nie, nie, nie przypomnę sobie. Ale pamiętam, że coś takiego było. Może tak? Tak! Boże, wpisałem przez K. Tam. Hełm. I Radom pisałem, tak. A będzie tak. Yy... Nie. Coś jeszcze było na G takie. Yy, nie Gorzów Wielkopolski. O czym zapominam takim wielkim. Mm. I Częstochowa, Boże. Mhm. Jeszcze tutaj wielkie będą jakieś, ale... Mm, a będzie też również Legnica. Mhm. Tutaj Zabrze, Częstochowa. Eee, Kielce pisałem? Pisałem. Bo niemożliwe, żeby Kielce nie było. Co jest tutaj? Ej, co tu może być? Ej, jak nie pobiję trzydziestu, to będzie masakra. Albo chociaż... A jaki? Jestem ciekaw, jaki średni wynik. Mm-mm. Mm-mm. Ej, a Koszalin będzie? Będzie. Mm. Byś... Coś takiego. Ale chyba to nie to.
Nie wiem. Mm, o Boże. Wielkie miasta jakieś w Polsce. Nie. Dobra, dwadzieścia dziewięć to mój wynik chyba. Ale jeszcze taki jeden, żebym trzydzieści wbił. No halo, no. Widzowie. Mm, dobra. Ja się poddaję, chociaż mam jeszcze trzydzieści minut. A jest... Yy... Nie, nie. Nie, serio nie ma? Jak to się pisze? O, jest Rzeszów. Yy, dobra, mamy trzydzieści. K... Konin jeszcze powinien być, tak jest. Kalisz. Lubin, Lublin, to wszystko pisałem. Radom, Lubin, Lublin, Częstochowa, Warszawa, Kraków, Poznań, Wrocław. Kraków też pisałem. Mam trzydzieści dwa. Mm. Ani jednego nie mam na tym województwie i... Yy, ty, nie, tylko na, na tym jedynie. Puławy tylko czterdzieści siedem tysięcy ludności. O Boże, dobra, ja się poddaję, bo ja nie wiem. Pewnie będę... Sosnowiec! Gniezno jeszcze! E, E, Ełk! Mo, Suwałki, Inowrocław! Olsztyn, Bielsko-Biała, Ruda Śląska, Tychy, Elbląg, Wrocławek, Tarnów, Chorzów. Jakie tutaj Jelenia Góra, Jastrzębie Zdrój. Jak pisałem Jastrzębia Góra, Słupsk, a jak pisałem Słupiec. Ja pierdzielę. A Ząbkowice Śląskie jeszcze były. Siemianowice Śląskie. Ej nie, prze...
Bardziej dietetyczne, przepraszam.
Ej nie. <laughs> Nie, to to żadna chciała, nie? Kołobrzeg!
Uuu. Bytom! Rybnik jeszcze! Zobaczę tylko, czy Ząbkowice Śląskie były. Ząbkowice Śląskie. Nie ma. Eee, a, Ząbkowice Śląskie. Nie, dobra. Ja pierdzielę, a jaki średni? czterdzieści siedem. A mój rekordowy to trzydzieści pięć. Ja pierdzielę, ale Siemianowice Śląskie. I tam jeszcze Sosnowiec, no nie no. Muszę się jeszcze nauczyć, no więc bardzo dziękuję za ten materiał. Trzymajcie się, cześć!